Grubo jest.
Kurwa kiedyś to było pozdrowisz Marcin Paprockiego dzięki sześć złotych.
Tak, dziesięć cztery, King zero dziewięć plus jeden, dziesięć pięćdziesiąt sześć, następnie dziesięć siedemdziesiąt jeden.
Nasze E T A to jakieś dwadzieścia sekund globalnych.
Mamy cztery kilometry.
dziesięć osiemdziesiąt. Na betoniarce.
Wyciągnij kadet maszynkę tutaj do sprawdzenia prochu na rąkach. L S P D z tej strony proszę zgasić silnik, rączki na kierownicy. Kadet, wyproś pana z pojazdu, zaproś do radiowozu, sprawdź go pod kątem prochu.
dziesięć cztery. Proszę pana, proszę niech pan opuści pojazd.
Dzień dobry.
Nie. Niech pan kapitan spojrzy, kogo tu mamy.
<laughs> Witam, witam.
Witam, witam.
Co ja mam teraz z oficerem zrobić?
A, bo na służbę jechałem właśnie i ten... I betoniarkę pożyczyłem.
Ja bym go tutaj do betoniarki wrzucił, oficera.
<laughs> Właśnie widzieliśmy, jak pan pożyczył.
O.
Mówi pan, że ją
Halo?
Nic, no trudno.
pożyczył?
No pożyczyłem betoniarkę, no.
King zero dziewięć plus jeden, dziesięć siedemdziesiąt trzy do
Weźmiecie mnie na
Dobra, to
Los Santos.
komendę?
teraz...
Sandy czysto na razie jest, nic nie pojawia się na sprzedaży.
Ta, pewnie. Nie, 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 wróć, wróć do tej betoniarki. Jak już przyjechałeś, to odjedź czym wró- przyjechałeś, nie?
No dobra.
Tak. My nie wnikamy, jakie yy, funkcjonariusz ma pracę dorywczy.
I przy okazji dziesięć kółek wokół komendy tą tutaj ciężarówką za to pożyczenie.
A kto to powiedział?
Kapitan pierwszego stopnia to Alvaro.
A, no to, no to jadę te dziesięć kółek zrobić.
Robert trzydzieści siedem plus dwa, dziesięć, dwadzieścia trzy, na ostatnim dziesięć, siedemdziesiąt jeden, dziesięć, dwanaście, status szósty po Los Santos Freeway.
Jak to ma, jakie kółka?
Wokół komendy wystarczy.
Dobra.
Halo, halo, ty.
Dobra.
O kurwa. Halo, halo.
Tu, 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 tu.
Charlie zero dwa do Lilia czternaście, zrób pięć kółek i starczy.
dziesięć cztery.
osiem plus jeden. <laughs> Status piąty.
Halo, halo, czemu pani tak wysiadła?
Ja nie
A ja jestem panią?
A to pan.
wysiadłam.
A to pan, o kurwa. O, nieźle.
Ty, dzięki.
No to nieźle.
Dzięki, oficerze.
Nie no, bo taki ten... Tak od tyłu to tak trochę jak kobieta wyglądasz. No nic, ja tu piąte kółko kończę, trzymajcie się.
O,
Robert trzydzieści siedem do wolnej jednostki.
o ty kurde.
Okej.
Panie oficerze?
Tak, już, już jestem. Dobra, to jedziemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jedziemy.
Okay. Niebieskie B M W pojechało w stronę Paleto.
Pamiętaj, ze mną są proste zasady.
Nie wiem, czy to jest akurat to, które zostało zgłoszone.
Strzelać, jebać i pałować.
O no.
W stronę Paleto to pojedzie.
no to my się dogadamy. Widziałem jak poleciał. Widziałem. Proszę na pobocze zjechać.
Dobra, dobra.
To jest przejście dla pieszych.
Pani Robert dwadzieścia osiem, bo za chwilę będzie pani szczoteczką do zębów czyścić całą komendę.
Trochę się cofnę.
Do przodu pan jedź, do przodu podjedź.
Tylko czerwone jest. To za chwilę.
Do przodu.
Jak się...
Przejazd na czerwonym świetle. Zapiszemy. Robert trzydzieści siedem, Robert trzydzieści siedem plus jeden, prowadzimy dziesięć trzydzieści osiem na szarym Mercedesie C sześćdziesiąt trzy Coupe, końcówka rejestracji pięć dziewięć zero dwa, na dziesięć dwadzieścia to Havik Avenue, nie potrzebujemy wsparcia.
Zgaś silnik.
O, oficer pójdzie.
Dobra, to ja pójdę.
Oficer pójdzie, czy ten? Okej, dobra.
Witam bardzo serdecznie, moje nazwisko Don Puta Madre, Roberto, numer odznaki Juliet czternaście.
No, więc...
Czy jest znany panu powód zatrzymania?
E, no niekoniecznie.
Agresywna jazda, przejazd na czerwonym świetle. Yy, no i to by było na tyle, no.
No dobra.
No, yy, proszę tutaj...
Co mam powiedzieć, jeżeli panowie tak sądzą, to...
No, sądzimy, sądzimy. Proszę tutaj o dowodzik. Numer... Ten dowodzik, numerki zaraz sprawdzimy. Sprawdźmy tutaj numerki. Dobra, zobaczmy, zobaczmy.
Pojazd należy do, Pojazd należy do pana George Smith.
Dobra, a pan George Smith jest poszukiwany?
dziesięć dwa. dziesięć dwa.
Dobrze. Dobrze, panie George. Jak mi pan po odpowie poprawnie na pytanie, przypominam, że nazywam się Roberto Don Puta Madre, to skończy się na pouczeniu. Kto jest najlepszym policjantem w mieście?
Mhm. No jak, pan.
A imię i nazwisko.
Nazwisko Don Puta Madre.
A, i to mi się podoba. Dobra, będzie mógł pan odjechać w momencie, gdy zgasimy sygnalizację świetlną w naszym radiowozie i proszę ostrożniej tutaj jeździć. Dziękuję, kłaniam się nisko aż po same kule.
Dobra, dobra.
Niżej nie mogę, bo zajebię w podłogę. Do widzenia.
Do widzenia.
Najwyższy, ciężki, ciężki musi.
Ja nie wychodzę tam.
L S P D, proszę się zatrzymać.
No Harley, no.
Robert trzydzieści siedem plus jeden prowadzimy dziesięć trzydzieści osiem na niebies, ciemno-niebieskim Fordzie, końcówka rejestracji to R S, nasze dziesięć dwadzieścia to Elgin Avenue przy szpitalnie potrzebujemy wsparcia.
Robert R S
Idzie oficer?
Tak, już idę.
Okej.
Sprawdź, czy do niego należy.
Silnik proszę zgasić.
Proszę zgasić silnik.
Silnik. No.
Lepiej, żeby pan miał dobry powód.
Witam bardzo serdecznie, z tej strony oficer trzeciego stopnia Roberto Dom Puta Madre, numer odznaki Juliet czternaście. Czy jest znany panu powód zatrzymania?
Yy, wydaje mi się, że nie.
O, no to ja już tłumaczę. Przekroczenie prędkości w mieście, agresywna jazda i przejazd na czerwonym świetle.
Juliet zero trzy plus jeden,
No.
No i ja za pod prąd tam była jeszcze pod komendą.
status piąty po Los Santos.
Utrudnia mi pan pracę w tym momencie, panie Juliet czternaście.
Bo nam kabel spierdala.
Proszę pana, yy, w momencie kiedy jedziemy na zadanie operacyjne, jedziemy...
Dobrze, zapraszam pana na kod ósmy, na komendę. Porozmawiamy sobie na komendzie. Ja tymczasem jestem zajęty, ponieważ mam sprawę do załatwienia razem z zastępcą szefa.
Nie.
Do widzenia.
Jedziemy, gonimy ich, gonimy, gonimy ich. Gonimy ich. Zgłoś na radyjku.
Robić siedem plus jeden prowadzimy dziesięć osiemdziesiąt za ciemno-niebieskim Focusem na sześćdziesiąt dwadzieścia.
X-ray zero jeden, zaniechaj yy, obecnego mm, działania.
dziesięć, dziesięć stary. No nie.
Kurwa mać, za każdym razem jakieś procedury. Kolesiostwo, kurwa, inne rzeczy. Ja mu wpierdolę ten mandat, zobaczysz.
Mm. Ta, na kodzie ósmym.
Na kodzie ósmym mu wpierdolę ten mandat.
Naszej instytucji? Słucham pana.
Ja zamknę, zamknę.
E, przepraszam pana za czapeczkę, już ją ściągam.
Przepraszamy za, za spóźnienie.
Pana zasady obowiązują wszystkich takie same. Nie ma noszenia własnej... Co to kurwa jest za czapka? Następny. Z Japonii czy tam z Chin przyjechał i w czapce biega.
Ja panie szefie się wytłumaczę z tego.
A mnie to nie interesuje żadne wytłumaczenie.
Ja się mogę wytłumaczyć.
Macie jednolite